W ostatni weekend policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Braniewie przeprowadzili pięćdziesiąt dwie interwencje. Osiem interwencji związane były z awanturą domową. trzynaście dotyczyło zdarzeń w ruchu drogowym. Trzech kierow-, kierujących rowerem zostało zatrzymanych po alkoholu. Rekordzista kierował rowerem z-, mając blisko dwa promile alkoholu we krwi. Dodatkowo podczas weekendu zaistniały dwie kolizje drogowe. Pierwsza na ulicy Moniuszki, kierująca pojazdem zjechała na chodnik i uderzyła w znak drogowy. Drugie zdarzenie zaistniało w miejscowości Nowica. Tam kierujący pojazdem ciężarowym w, w celu uniknięcia zderzenia z pojazdem, który jechał z naprzeciwka i zajechał mu drogę, zjechał na pobocze i zatrzymał się. Kierowca opuścił pojazd, zobaczyć, co się stało, natomiast pojazd z uwagi na miękkie pobocze wywrócił się.